Siemano, siemano. Dzisiaj mam ten walentego palca, pokażę wam Xbox. Oto on. Patrzcie, jaki tutaj mi się zrobił. Oła. Idealnie od tego, od tego środkowego. Idzie to. No i subskrybujcie, lajkujcie. No bo mnie to boli. Walę się cegłówką. Spadła mi cegłówka. No i po palcu. Jeszcze trzydzieści albo dwadzieścia ileś dni tam muszę czekać. Było na YouTubie, żebym czekał trzydzieści trzy dni, żeby mi się to zagoiło. No i boli. No i lajkujcie, subskrybujcie. A my już się żegnamy. Elo!